Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks zdrapeczek za czterdzieści złotych. Mam premierową zdrapeczkę Milion w cashu, bonus siedem, plaster miodu i super linię. Stwierdziłam, że już nie będę robić y, premier, ponieważ premiery mają bardzo mało wyświetleń i zawsze premierową zdrapeczkę dodam do jakiegoś miksu. I zaczynamy od super linii. Super linię z numerkiem czterdziestym piątym i zaczynamy drapać. Będziemy szukać serduszka i ptaka. Przypominam o trwającym konkursie. Na zgłoszenia czekam do czternastego do północy. Link tego filmu z konkursem w opisie. Serduszka nie widzę. Ptak jest tutaj. I to chyba wszystko. I dalej będziemy szukać klucza i dzwonka. Mam dwa dzwonki. Tutaj jest dzwonek. Tutaj mamy klucz. Tutaj są dwa klucze. I tutaj też jest klucz. Następnie szukamy rowera i tęczy. Rower mamy tu. Tu jest rower. Tu jeszcze przegapiłam tęczę. I chyba wszystko. Tu jest jeszcze rower. Następnie będziemy szukać parasola i kwiatka e, i motylka. Spróbuję włączyć światło. Zobaczymy, jak to... O, chyba troszkę lepiej. Parasol i kwiatek. Kwiatek jest... Nie kwiatek, tylko motylek. Motylek.
Nie widzę. Najwyżej później się znajdzie. Następnie szukamy kości i biedronki. Biedronka jest tutaj. Tutaj mamy biedronkę. Kości też nie widzę. Następnie szukamy księżyca. Księżyc jest tutaj. I to wszystko. Następnie dwa symbole. Już pojechałam po kontrolnych. Mamy e, rolki i gwiazdę. Gwiazda jest tutaj. Rolki są tutaj. Tutaj mamy rolki. I więcej nie widzę. Następnie szukamy podkowy. Zobaczymy, czy na szczęście. I lody. Podkowa i tu podkowę. Tutaj jest podkowa. Tu mamy podkowę, lodów nie widziałam. Następnie balon i krab. Balony są tutaj. Tutaj mamy balony. Krab jest tutaj, balony, balony i to wszystko. Następnie klapki i teraz jest kwiatek, kwiatek, klapki, klapki i kwiatek, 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 klapki. Teraz moneta i wiatrak, moneta, wiatrak, wiatrak, moneta i to wszystko. I ostatni symbol sakwa. Sakwa jest tutaj.
Na to wychodzi, że zdrapeczka jest przegrana. Zobaczymy sobie kontrolne B Y. Więc w super liniach nie mamy nic. Teraz zobaczymy sobie plaster miodu z numerkiem czwartym. I tu szukamy trzech tych samych symboli. Mam podkowa i portfel, w grze drugiej gwiazda, koniczyna, plaster, gra trzecia portfel, złoto, portfel, drzewo i diament, gra czwarta, ul, plik, plaster, tęcza, ul i moneta. Gra piąta, kwiaty, skrzynia, kwiaty, bank i diament też nie ma. Gra szósta, moneta, koniczyna, gwiazda, gra siódma, safe, tęcza i w bonusie szukamy pszczółki. A mamy jabłuszko, czyli zdrapeczka jest przegrana. Kontrolne N W. I teraz bonus siedem z numerkiem czwartym. Bardzo lubię tą zdrapeczkę, ale ta zdrapeczka nie zawsze mnie lubi. I zobaczymy sobie, co tutaj mamy. Rower, biedronka, gwiazda. Szukamy pliku i siódemki. Karta, korona, ananas, kawa, balsam, awokado, zegar, piłka, perła, arbuz, palma, chmury, narty, słońce, wiśnie, cytryna i klips. I ta zdrapeczka też jest przegrana. Kontrolne O M L. I ostatnia premierowa zdrapeczka z numerkiem jedenastym. Tutaj szukamy symbol cashu, wygrywamy przypisaną kwotę, worka pieniędzy i mnożymy razy dwa. I tutaj Nie wiem, co to może być za symbol. Wtedy mnożymy razy pięć. I wygrywające liczby. A wygrywające liczby to dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia siedem, piętnaście i czterdzieści jeden. Zdrapeczka za dwadzieścia złotych, to już pewnie wiecie. Tabela wygranych dziesięć stopni. Najwięcej można wygrać milion. I wygrywają i nasze liczby trzydzieści sześć nie ma. Jej mamy napis cash, czyli wygrywamy przypisaną kwotę, czyli zdrapeczka już jest wygrana, bardzo fajnie. dziewiętnaście, czterdzieści dwa, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, oboczek, dwanaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia jeden obok, dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć, dwadzieścia sześć obok, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt cztery, siedemnaście, pięćdziesiąt siedem obok, trzydzieści pięć, szesnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem obok, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć też obok, czterdzieści osiem, osiemnaście i pięćdziesiąt trzy obok. I zobaczymy sobie, ile mamy tutaj. Zwrocik dwadzieścia złotych, bardzo fajnie. Zawsze coś jest. Kontrolne pewnie gdzieś tutaj. Ctrl L.
A druga kontrolna uciekła. O, L L. Bardzo fajnie, czyli na wydane czterdzieści złotych mam dwadzieścia złotych. Połowa wkładu się zwróciła, więc bardzo fajnie. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Przypominam o trwającym konkursie. Link do konkursu będzie w opisie. I widzimy się w następnym filmiku. Cześć!